Nie?
Uwaga, Kryśka leży sobie. O, najazd, pani Ortezo. Niezła nóżka ortezowata. Ty się musisz opalić, Kryśka, musisz blada.
Nie muszę, nie muszę.
Musisz, musisz.
Dobra, już dość.
Gumy, o. To ci kruca bomba niedzica.
A gdzie są gumy? A są.
Tam na tym.
Wszystko na razie mi wzięli.
Tu bateria. Niezła bateria. Krzysiu jak zwykle coś tam. Ale... O! Krzysiu pranie robi, Krysia. <laughs> A tu Krzysiu pranie robi, a Bożenka siedzi na kawie. Pranie! O! Krysia. Tu przygotowania na plażę. Zestaw kieliszków.
Nie?
Narrację tutaj podać, bo to czasy 2010. <laughs> Nie?
Od razu widać, no nie?
No.
Szczur, prawda?
<laughs>
Kiedyś przyjechali do nas.
Cześć, cześć. Hej.
Ona nie chce.
<laughs> Nie?
Dorota, ładnie uśmiech do kamery. Będziesz w internecie.
Jest, Krzysiek.
Nie kręcić, zakaz kamerowania. Ma pan te dokumenty jakieś, które zezwalają panu?
Te kulki tam muszę nagrać.
O, pływające kulki. Chodź, Szymon, pokażemy ci i pójdziemy grać w siatkę. Będziesz nas kręcił. Jak gramy w siatkę. Champions League.
Zamek w Czorsztynie.
Tak jest. Dalej, dalej stoi. Zamek w Pilicy.
5 cegieł mniej jest niż...
No. Zamek też dalej stoi.
Kryśka egipska, egipska.
To co, już nie idziemy na cmentarz?
Idziemy.
Pierdolę.
Czekaj.
Aż kurwa, demokracja.
<laughs>
Ja wczoraj chciałam kamerę wziąć od ciebie, ale Krysi się chyba drzemało, bo nie słyszała, jak pukałam.
No i?
Niezłe wolnomularstwo.
Jak graliście.
Oni idą na cmentarz. Na cmentarz.
Patrz, tam ci też się...
Jak Kluszkowce.
Tak?
Cmentarz, no.
Ale tu?
No tu no, no innego nie ma w pobliżu chyba.
No to idziemy.
Na cmentarz wolnomularski. Kluszkowce 2.
Krzycho, dobrze wygląda. No.
Po węgiersku.
Tak. Megesz, szlegesz. Hiaba und over, ty. Ale kto się tym zajmuje, bo to... Takie murki.
Prawie 30 wielką różnicę. Aż mam lepsze nogi. No, ja na tej skale byłem.
A.
Tylko że ja szłem lasem, no nie?
Aha.
No. No kurde, i chciałem tu zejść potem i kombinowałem, jak tu zejść, no.
No niezła wspinaczka by tam była. Popatrz, no ale no co, do góry, nie? Ciąg smugę, o tam się wyspina za chwilę.
Szymon, co, nie umiesz się wyspinać?
No nie, jest już.
Nie, bo potem ty będziesz narzekała, że ja spadnę.
Ale ładna półka.
To jest baba, nie?
Jest, spina się. Już jest 6 metrów u góry.
<laughs> Nie ma czego chwycić.
<laughs>
I te zdjęcia, bo kurde... No.
No.
Widoki ładne.
Bożenka, bo kurde, zdjęcie ten klęk. No.
I takie te, nie?
No to masz takie jak ja. Janek, ty żonę moją kręci, a nie tam zamek.
Bo tam pies.
Kręć tam moją żonę. Bożenka, uśmiechnij się ładnie. Ukrytej kamery.
Krzycho 2008 jest.
Tak, ale to...
2010,
Aha, nie, to 2008 jest, to jeszcze stary film.
Tak, w jedną stronę. Żonę i nie wraca. Bardziej to podobało. Znowu Niedzica 2.
Dzisiaj Robert? No, powtórka.
Ciąg dalszy Niedzica 2. Popatrz sobie, tutaj są te hotele.
Chodź, chodź.
Fajne to jest. Ten ice.
A my w to nie grali jeszcze, Krzychu.
Dokładnie. Szymek.
Patrz, cię może koń kopnąć z podkowy.
Lepiej, żeby mnie nie kopnął.
Padłeś, powstań, Krzychu.
Na pana się wyrobi pieniądze, Szymon. Tłumaczyłem ci, jestem Paweł, a nie pan.
I co, szmundziaki gramy? <laughs>
No. Mundiaki będą grać, tylko ile?
No. Już 2-0 do młodego. Niezła muzyka.
O, ho, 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 Paweł! Uważaj! Bij, nie bój się! O, 1-1. 2-1, przypadkowo. I domek numer 1. I domek numer 2. I domek numer 1. Coś się dzieje. I domek numer 2. Jakiś pacan do ciebie dzwoni. I domek numer 2. I domek numer 1. I domek numer 2.
Domek numer 2 jest wkurwiony.
I domek numer 1.
Pacan mnie wkurwia.
Czemu?
Od pierwszej jedzie z Nowego Sącza i nie może kurwa dojechać tu.
Aha, to co, zabłądził czy tak?
Nie wiem.
Czy ma jakąś robotę, czy co? I znowu nie graliśmy w nic. Domek numer 1. I ty czekasz? Czy co się tu dzieje teraz? Grill. Jest. Kręcenie kiełbas w wersji surowej. <laughs> Kręcenie w wersji prawie usmażonej.
Nie, usmażyłaś sobie kiełbasę, to ją jedz.
Tor wyścigowy
Kryśka
Żeby ci zjadł.
Hungaroring.
w wersji wykończonej.
2000.
A tu jest jeszcze w wersji produkcyjnej.
Wysoko wydajny.
Strefa zrzutu. Krysia, największy, pierwszy grillownik Polski. <laughs> No.
Wędzone się dłużej trzyma.
Grill.
Patrz, kolega się zastanawia, czy dobrze upiekł.
Grill
Za dobrze.
<laughs> Za dobrze.
2010.
Nikt nie chce jeść.
No nie wie, którą ma wybrać.
Upiekłem tak serdeczna mamo.
On dla siebie, dla
No, dla siebie to...
No nie, zrobiłeś.
Je, pękła ci.
<laughs> Klisza.
Najazd.
Klisza pękła. <laughs>
Nie ma z tego nic.
To chyba jest niemiecki, to jest wurst. <laughs> No,
Niemiecka kiełbasa.
Płonie ognisko.
ja to jest good, bo to jest niemieckie.
Good, good, good.
Tu proszę te parę słów do...
Ja, good, good, super good. Ładnie.
Zmotoryzowani jedni, no jedni na motorach, <laughs> kłady.
Krysia, uśmiechnij się. <laughs> A prawo jazdy macie?
<laughs> Na kładach, tam cały stół,
Mam, zrobiłem.
zagajnik 8,
Koło jest wesoło.
ale w koło jest wesoło, a radia nie wziąłem, byłaby muzyka i by tańczyli.
No, też mnie zadowolili.
Kontakt?
Młody, skocz po radio.
A kontakt?
A, drinka sobie muszę zrobić, tylko kurde, jak to zrobić?
No właśnie, i może Sprite'a, Mario,
No właśnie. Jak z pustego w próżne. <laughs> Jak zrobić z pustego drinka?
Kiełbasa od Krysi, tu niezły młyn.
W maju teraz. No, jemy.
Co to jest?
Patrz jakie.
Dużo przypraw i takie troszkę.
O, Jaka ładna kromeczka.
Ja za dużo. Ej, no co? Moje?
A tu jeszcze niedopieczona chyba jakaś, nie?
To moje!
Ja już nie wiem, co ile ma
A moje?
Pilnujcie ognia!
A moje zapalona!
No właśnie. Pilnujcie ognia. Siekiery zada, Paweł?
Siekierę zada, oczywiście.
No. Tylko nie miń się, bo kurde, skarpetki drogie. <laughs>
Skarpetki kij, gorzej z palcami.
Skarpetki drogie w tym roku.
Skarpetki drogie, ale palce mogę mieć ciężko.
Hej.
Chyba że w Czechowicach na mieście.
Krysia to na... O!
Ale to tylko świńskie ręce.
Krysia grilluje tu.
Ja to zgrilluję.
No i Krzysiek tu dba o wszystko.
Kręć to tutaj.
Jest.
Tego jeszcze nie widział.
Co za miszmasz?
Tego jeszcze nie widział.
Starogardzka.
A ucz się, bo ja więcej razy tego nie będę robił.
O! Nie, o, to jest koks, ale no nie będziemy się tutaj mamlasić, nie?
No, nie będę pitolić się.
<laughs> To trzeba zaczelątać chyba.
Tak jest.
I Sprite'em do tego i...
Raz. 7 up.
No powiedzmy, że to jest Seven, a to no...
I będzie drink. <laughs> To słuchaj, no, no.
No.
Wiesz.
I znowu pół litra się zrobiło.
No bo <laughs>
<laughs> Z niczego. To jest mieszadło. Krysia, to będzie, to jest nagrane. Takiego barmana też nie widziała jeszcze Krysia. Trochę co prawda kolor jakby nam zbuzował się.
Dobra. Dobra.
Zrobił się taki pod dyktę. <laughs> Teraz zaszelantanie chyba nie. Dolej tam kurekało reszta tak, bo to wszystko wie.
Nie, tam już nie ma co doleć.
Tak. <laughs> Te, Krysia, zobacz, jako szkoła barmanów <laughs> przeszedł. Shakerman.
Okej. Nie chcę tego zrobić dziadu.
Wiem, bo za chwilę może być. Ps. <laughs> Jest.
Zdrowie.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
Zrobił, wypił.
Dobra, no ale nie ma komu.
A ci baba co dopuść drwali do lasu, to zobacz co robią, Krysia.
Masa.
Wariaty. No.
Paweł, bo tu drzewa braknie w okolicy.
To teraz ty troszkę mnie tutaj przyszmądzi.
Dobra, no to pij, właśnie, wstydu oszczędź.
No teraz ja będę ten twój wyrób. No jest nakamerowane teraz.
Kamerowa ci. Jest cały czas, jest dobra.
Ja odkręcą i niby to. Ja nie będę żartował, <laughs> nie?
Niby, ale panowie wiecie o tym, że to jest tylko na niby.
O, jednego.
<laughs>
<laughs> Nie, to będzie na... O, Bożenka, napij się ze mną.
Janek, no!
<laughs>
Bożenka, napij się z tym Janeczkiem.
No co, wódkę, nie? No, starogardzka, nie, starogardzka.
To no, polej waś, wstydu oszczędź.
To lubię.
<laughs>
<laughs> Można to przykręcić, bo jak to zobaczy potem Krysia, to...
Płonie ładnie ognisko w lesie. Krysia oczywiście chodząca. Krysia chodząca, bez wózka.
Krysia, babka kiepsko.
<laughs> O, coś ci się tam ubyło ci coś tam z tego.
Nikt nie wziął.
Nie, no ty jakoś nie wiem, no.
Ty nic nie pijesz, Krysia, normalnie.
No właśnie, popatrz, miałam pełną.
Non stop masz pustą szklankę, no.
No.
<laughs>
No stop.
Non stop masz pustą szklankę, no.
Dlaczego pani nie dała tego? O, to jest dobre.
Pani Dorota zaczytana. Bibliofilia?
Tak, tak, tak.
Kabały idą.
Nekrofilia?
Tak, nekrofilia już.
Bibliofilia.
Nie, bo to są tak świetne niektóre.
No tak, no. Piwofilia, nekrofilia, bibliofilia.
Niedobra? Za mało się piekło.
Kurca bomba normalnie.
Za ostra?
Janusz, weź.
Paweł to normalnie drwal chyba się urodził.
Dziękuję.
Panie Pawle, czy pan jeszcze może?
Może jeszcze!
<laughs> Kurde, to no normalnie braknie nam tutaj drzewa w okolicy, no.
Wszystko będzie.
Będzie wszystko wyrąbane.
Wszystko i wszyscy.
Mało tlenu!
Pawełku, wiem, że jesteś najlepszy, no.
My jesteśmy. Musi mieć ogień.
Musi być ogień!
Ja miałem takiego kolegę w pracy, no nie?
U nas nie ma.
Jak się wprowadził tam do tego domu, to powiedzmy tak koło domu 20 metrów był las. A jak tam pomieszkał 10 lat, lasu na pół kilometra nie było.
To już nie było nic. Została plaża?
Lasu mogłeś szukać ze świeczką normalnie. Dobra.
Przechodził.
Ema, jaraj to!
Tak jest. YouTube się kłania.
A, bo ty tam przygotowane, to dopiero będziesz jadł.
Nie ma ani tabakę!
Kurwa dno.
YouTube się kłania.
Przodu, bo księdza zwraca uwagę. O to ci chodziło? Może tylko delikatniej.
Aha.
Dobra, Franek, podaj kurwa okienko.
Jaka kiełbasa!
A tabaka!
To jest jakaś gigantyczna kiełbasa, proszę państwa. Normalnie na zoomie ją.
<laughs> Metra, to jest kiełbasa na metry.
Nie mieści mi się na ekranie.
Od metra.
Nie mieści się mi na ekranie, proszę państwa. Rekord świata.
<laughs> Rekord kiełbasiarny.
Rekord wielkości kiełbasy, nie?
Rekord miedzicy.
Nie tak ostro ten chleb, bo się spali.
Tak, tak. Nie tak ostro z tą kiełbasą.
No one takie lubią.
I zmalała.
Co, koniec. Jeden pali, a reszta czeka.
<laughs> Liche, marne to ognisko.
<laughs>
2 litry piwa.
Tak.
I najmłodsza uczestniczka tej imprezy.
Tym razem ostatnie słowo powtarzała.
Pani Kizia, najmłodsza uczestniczka imprezy.
Jak nie, może
<laughs> Ale uciekła.
Jej!
Ale to potem puszczymy, bo jak śmiechu
Uciekła od kamery. Nie chce się fotografować. Bo ona się pewnie pyta, dla jakiej telewizji ten wywiad, no nie?
spotyka się dwóch ateistów, jeden pyta do drugiego.
Bez sensu.
Co tam u ciebie?
Pani Kiziu, ślicznie, ślicznie, ślicznie.
Byłem w kościele. I co, jak tam było? Jedne wielkie oszustwo.
<laughs> Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Wszyscy śpiewają, wszyscy robią zrzutkę, a pije tylko jeden.
Ja wiem, że nie chcesz.
<laughs>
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 Ale pan ci tylko...
No, nie?
No
Dokładnie.
I popatrz, tylko kameruje.
dokładnie.
Robi kameru.
Popatrz się. Kamerun, Kamerun, popatrz się, Kizia.
A jest u nas w się zapatrywałam pierdoły do Klaudii na
Chodź tu, popatrz się. Bo kto tu jest? Ja cię, kto tam jest? Co to za dziewczynka? No, tak się ładnie uśmiecha.